Mam nadzieję, że teraz już się widzimy, słyszymy i bez problemu będziemy mogli chociaż przez parę minut porozmawiać. Słuchajcie, ja Was pozdrawiam Lublina. Właśnie tutaj weszłam w jakiś zaułek. Trochę chowam się przed ludźmi, których dzisiaj jest tutaj bardzo, bardzo dużo na Starówce. Trochę chowam się w cieniu przed słońcem, bo dzisiaj mamy tutaj trzydzieści stopni i po prostu jest przepiękna, wakacyjna pogoda, mnóstwo turystów, Tour de Pologne dla kobiet, <laughs> więc wiele ulic pozamykanych. Ogólnie dużo się dzieje. Poczekam, aż pierwsze osoby się pojawią. Słuchajcie, co ciekawe, tak jak na dziewiętnastą sobie zaplanowałam, że chociaż chwilę do Was pogadam, tak równo o dziewiętnastej tutaj obok w kościele wystartował chyba jakiś koncert uwielbieniowy, więc po prostu Pan Bóg zawsze w temacie coś dla nas przygotuje. Chyba nawet za chwilę tam sobie zajrzę i zobaczę, co tam się dzieje. Słuchajcie, stwierdziłam, że chociaż na parę minut się z Wami połączę, powiem, co u mnie słychać i co ostatnio Pan Bóg składa w moim sercu. Tak bardzo ogólnie, co u mnie, to, no, to jest w ogóle teraz taki czas wielu, wielu zmian w moim życiu, w różnych sferach, na różnych poziomach. I ja też w najbliższych tygodniach i miesiącach na pewno będę z Wami dzieliła się wieloma różnymi świadectwami z tego, co Pan Bóg robi w moim życiu. Natomiast dzisiaj mogę powiedzieć, że świętuję i zabrałam samą siebie na lemoniadkę mango marakuja, którą już wypiłam, i świętuję zakończenie po prostu jednego z etapów projektu, projektu na chwałę Bożą <laughs> zajmowałam się w ostatnich miesiącach. Więc tak, dzisiaj świętuję. Mogę powiedzieć, że jestem na takim spacerze wdzięczności, <laughs> bo mam takie poczucie, że po prostu tej wdzięczności za ten ostatni czas, za to, co Pan Bóg dla mnie robił, w jakie dzieła mnie angażował, jakich ludzi dawał mi poznawać, to po prostu tej wdzięczności jest we mnie tyle, że po prostu chodzę tak sobie, słuchajcie, już można powiedzieć trzecią godzinę po mieście, popijając lemoniadkę, gdzieś na chwilę siadając, oglądając piękne budynki, widoki. Za chwilę chyba jeszcze pójdę na jakieś nieplanowane uwielbienie i po prostu to, co ja robię, to uwielbiam Boga w myślach, dziękuję Jemu za to, co dla mnie robi. I po prostu ta wdzięczność, mogę powiedzieć, że przejęła cały ten spacer, dlatego mówię, że jestem na spacerze wdzięczności, bo rzeczywiście, no, może kojarzycie taki stan. Ja nie mogę powiedzieć, że mam tak codziennie, natomiast no, są takie momenty w moim życiu i ja wtedy chcę je wykorzystywać, bo nie zawsze mi jest łatwo dziękować, więc kiedy jest ta łaska ze mną, to po prostu ja chcę ją wykorzystywać i wtedy właśnie między innymi zabranie siebie samej na spacer, gdzie mogę podziwiać, zachwycać się czymś i po prostu no, być tak niespiesznie z Panem Bogiem i sobie o tym wszystkim, co dobre dla mnie zrobił, myśleć. Po prostu ja wykorzystuję takie okazje i wtedy staram się na takie spacery wdzięczności chodzić. No właśnie. I słuchajcie, nie chcę dzisiaj jakoś bardzo długo mówić, ale zależało mi na tym, żeby z wami się dzisiaj mimo wszystko zobaczyć, bo w końcu jest piątek, dziewiętnasta, więc po prostu no, jesteście w moim sercu. I to, czym chciałabym się dzisiaj z wami podzielić, to jest no właśnie, ten temat, który jest w dzisiejszym tytule tego live'a, czyli o wdzięczności, która uzdrawia relacje. Słuchajcie, ostatnio um, gdzieś Pan Bóg mi e, przypomina wydarzenie, które miało miejsce już dobrych kilka lat temu, e, gdzie e, przez niecałe dwa lata e, mieszkałam, oj, pszczoła albo osa, e, mieszkałam e, i wynajmowałam, można powiedzieć, mieszkanie e, z przyjaciółką. E, My bardzo cieszyłyśmy się na ten czas w moim życiu i w naszym życiu. Ja wtedy też jeszcze byłam na studiach, więc to był taki naprawdę błogosławiony czas. I słuchajcie, w pewnym momencie ta dziewczyna rozeznała, że potrzebuje kolejnego etapu w życiu. I mimo, że nam się wspaniale ze sobą mieszkało i obydwie my bardzo dużo czerpałyśmy z faktu, że mieszkamy razem na, na różnych poziomach, to po prostu ta dziewczyna zdecydowała, że w najbliższym czasie chce no już gdzieś mieszkać osobno, tak? Właściwie to, to było, to było jej mieszkanie, więc po prostu no, chciała zostać tam w tym mieszkaniu w pojedynkę. No i teraz słuchajcie, dlaczego ja wam o tym wszystkim mówię? Dlatego, że to było dla mnie naprawdę trudna informacja, ponieważ ja się zupełnie jej po pierwsze nie spodziewałam, ponieważ w mojej ocenie no nie mieszkałyśmy ze sobą na tyle długo, żeby ona już e, potrzebowała nowego etapu, więc miałam właściwie poczucie takiego początku, tego, że się dopiero rozkręcamy i po prostu, że ta decyzja jej przyszła zbyt szybko.
Nie widziałam, nie rozumiałam do końca powodów, które nią kierowały. I ogólnie mówiąc, ta decyzja mi się nie spodobała, sprawiła mi wiele przykrości. Mogę Wam też powiedzieć, że w dłuższej perspektywie czasu ja też weszłam w takie rozżalanie się nad sobą i naprawdę wiele trudnych emocji i myśli, z którymi sobie dzisiaj z perspektywy czasu to oceniam, nie poradziłam tak, jakbym chciała sobie poradzić. I po prostu niepotrzebnie gdzieś tyle czasu się grzebałam w tym trudnym dla mnie doświadczeniu, które tak osobiście gdzieś przyjęłam. Ale słuchajcie, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że moja pierwsza reakcja za to bardzo mi się spodobała. Ponieważ ja miałam w sobie tyle wdzięczności za ten nasz wspólny czas mieszkania. Tyle wdzięczności za to, co dostałam od tej dziewczyny, ile uwagi, ile czasu, sama propozycja wspólnego mieszkania, gdzie byłam wtedy w takim momencie, że no widziałam, że po prostu Pan Bóg posłużył się tą dziewczyną po to, żebym ja mogła, no miała gdzie mieszkać, żebym mało tego mogła mieszkać naprawdę w pięknym miejscu. Znacie chyba tą piosenkę. No słuchajcie, no niesamowity prezent od Pana Boga, że akurat teraz jak tu jestem, to taki koncert ma miejsce. Mówię, za chwilę kończę live'a i, i tam um, idę, a może nawet kawałek was tam podprowadzę też ze mną. W każdym razie, e, moja pierwsza reakcja była taka, że ja po prostu tyle wdzięczności miałam względem tej dziewczyny, że ja po prostu nie potrafiłam się złościć. E, ja po prostu tak bardzo widziałam palec Boży w tej historii, że my razem mieszkałyśmy, że ja nie potrafiłam powiedzieć złego słowa. Nie potrafiłam zrobić żadnego wyrzutu tej dziewczynie. Um, nie potrafiłam dać jakoś znać, w sensie dałam jakoś znać, tak, że jest mi przykro z powodu jej decyzji. Natomiast ja nie wchodziłam w ogóle w to i um, nie prowadziłam rozmowy w tym kierunku, że jestem poszkodowana, ponieważ przez wiele, wiele miesięcy, kiedy razem mieszkałyśmy, żyłam w zupełnie odwrotnym poczuciu. W poczuciu, że nie jestem poszkodowana, a jestem obdarowana i że jestem bardzo wdzięczna Bogu i tej osobie za ten czas. I słuchajcie, mogę śmiało powiedzieć, że w tamtym momencie ta wdzięczność, którą miałam w sobie, którą pielęgnowałam w sobie, um, uchroniła naszą relację, atmosferę między nami, uchroniła moje serce. Ja w tej wdzięczności dzisiaj mogę wam powiedzieć, nie wytrwałam na tyle długo, aż, aż przepracowałam w sobie jej decyzję. Natomiast początek miałam dobry i chcę w tym miejscu po prostu z wami się tym podzielić na podstawie też kolejnych doświadczeń, bo to był wtedy taki mój początek, wtedy się dużo zaczęło we mnie zmieniać. I potem miałam kolejne takie sytuacje, kiedy po prostu miałam mnóstwo wdzięczności do ludzi, którzy potem w jakiś sposób mnie ranili, tak? A ja po prostu przez tą wdzięczność nie odczuwałam w sobie tyle złości, tyle smutku, ile mogłabym czuć, ponieważ tej wdzięczności było tak dużo. Ta moc wdzięczności po prostu uzdrawiała te relacje. Wiem, że po prostu przez to, że pielęgnowa-, pielęgnuję wdzięczność do różnych osób, to po prostu to mnie chroni, to chroni naszą relację, kiedy się nie dogadujemy, kiedy mamy inne zdania, to uzdrawia nasze, naszą relację, kiedy jest taka potrzeba, to pomaga mi przebaczać tym ludziom. I chcę wam w tym miejscu powiedzieć, że jeżeli um, jesteś w jakiejś relacji, e, która, w której um, czujesz się w jakiś sposób poszkodowany, źle potraktowany, to zajrzyj do, skarb-, do tego skarbca wdzięczności i postaraj się o to, żeby tą uwagę jak najbardziej przekierować na to, ile ta osoba dobrego dla ciebie zrobiła. I po prostu to pielęgnuj w swoim sercu, a zobaczysz, że ta relacja zostanie, zostanie uzdrowiona. Zobaczysz, że będzie łatwiej ci przebaczać, zobaczysz, że będzie ci łatwiej um, po prostu dobrze się czuć w tej relacji, dobrze myśleć o tej osobie. Wdzięczność naprawdę uzdrawia nasze serca, jeżeli tylko na to pozwolimy. Po prostu jeżeli masz tej wdzięczności w sobie dużo wo- wobec drugiej osoby i jeżeli sobie ją uświadomisz, że ją masz, to po prostu zobaczysz, że w obliczu tego, jak wiele otrzymałeś, nie jesteś w stanie robić wyrzutów. W obliczu tego, jak wiele otrzymałeś, nie jesteś w stanie teraz jakby się obrażać, odwracać napięcie, ponieważ po prostu masz takie poczucie, no ja tak przynajmniej miałam, że teraz jakieś narzekanie na tą osobę mogłoby przekreślić to wszystko, co dobrego od niej otrzymałeś. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię i dajcie znać na czacie, czy, czy mieliście kiedyś taką sytuację po prostu, że ktoś was jakoś tam nie do końca dobrze potraktował, ale po prostu mieliście tyle wdzięczności wobec tej osoby, że, że potrafiliście sobie z tym dzięki temu lepiej poradzić. Ja też, słuchajcie, miałam ostatnio taką sytuację, że osoba z mojej rodziny, bardzo bliska, no po prostu zachowała się w stosunku do mnie, no po prostu mogę powiedzieć, że tak zostałam zaatakowana słownie, zupełnie bez powodu, zupełnie niespodziewanie. Była to jakaś taka agresywna relac-, reakcja.
No i słuchajcie, oczywiście mi się w pierwszym momencie zrobiło przykro, też widzę, ile mam do jeszcze przepracowania w tej relacji, żeby też być bardziej wolna od zachowań i słów tej drugiej osoby. Natomiast um, ta osoba mnie po czasie przeprosiła. I powiem wam, że przyniosło mi to ogromną ulgę, pomogło mi to przebaczyć jeszcze tak głębiej tej osobie i po prostu <laughs> pojawiło się we mnie coś bardzo, bardzo ciekawego, ponieważ ja dosłownie miałam wdzięczność wobec tej osoby za to, że ona mnie przeprosiła. Wiem, że nie przyszło jej to łatwo, wiem, że ma pewne trudności, tak? I po prostu ktoś by powiedział, że może to jest jakaś naiwna postawa, tak? No, ktoś cię źle potraktował, a ty teraz jeszcze po prostu na zasadzie um, na kolanach chodzisz i dziękujesz za to, że w ogóle ta osoba cię przeprosiła za to, że zrobiła źle. Tu nie chodzi o naiwność, tu chodzi o wdzięczność. Ona często, wiem, że jest i będzie pewnie um, kojarzona, mylona z naiwnością, ale ona naiwnością nie jest. To jest po prostu docenienie tego, co druga osoba dla ciebie dobrego zrobiła. Nawet jeżeli potem powinęła jej się noga i ciebie zraniła, to po prostu jest to cały czas aktualne, jest to cały czas, mogę powiedzieć, dla wdzięcznej osoby ważniejsze, ile dobrego dla ciebie zrobiła, niż ile złego. Więc dzisiaj po prostu chcę tobie zaproponować, jeżeli masz jakąś trudną relację, żebyś od dziś przestał pielęgnować w sobie nieprzebaczenie, żal, e, jakąś złość, e, poczucie bycia poszkodowanym i zamiast tego, żebyś zaczął w sobie pielęgnować wdzięczność wobec tej osoby. Bo podejrzewam, że najprawdopodobniej zrobiła dla ciebie wiele dobrego. Um, najczęściej, najbardziej jesteśmy zranieni przez tych, którzy są nam najbliżsi. Więc przez rodzinę, przez e, przyjaciół, może przez jakąś miłość, e, męża, żonę, chłopaka, dziewczynę. E, I tam wtedy najbardziej boli i z jednej strony najba- najłatwiej byłoby po prostu, żeby e, gdzieś e, obrazić się, bo jak niektórzy mówią, blisko jest między e, miłością a nienawiścią, ale z drugiej strony te bliskie relacje mają w sobie pewien potencjał, ponieważ właśnie w tych relacjach jednocześnie jesteś bardzo mocno obdarowany. Bo kiedy taka żona na przykład miałaby powód, by odwrócić się od swojego męża, to ma na pewno wiele powodów, chociażby z początków ich relacji, żeby być jemu wdzięczna. Kiedy na przykład zostałeś gdzieś źle potraktowany w swojej rodzinie, przez swoich rodziców jako dziecko, To mimo wszystko też masz dzieciństwo, masz wspomnienia na pewno, za które możesz być wdzięczny. Dlatego z jednej strony najtrudniej czasami jest przeżyć takie właśnie zranienia od bliskich osób, a z drugiej strony jakby najłatwiej, ponieważ jest ten potencjał wdzięczności, potencjał obdarowania, który możesz tu wykorzystać, na którym możesz skupić swoją uwagę. Więc e, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie właśnie dzisiaj chcę Tobie to polecić. Sama wiem i widzę, że jestem na drodze i że po prostu jeszcze wiele, wiele będę lat pracowała i do końca życia nad tym, żeby mieć tej wdzięczności więcej, żeby jeszcze szybciej ludziom wybaczać, żeby jeszcze mniej myśleć w kategorii, co zrobili mi źle, a więcej, co zrobili mi dobrze. Natomiast widzę, że jestem już gdzieś na tej drodze, że nie jestem w punkcie startu, że zrobiłam już kilka pierwszych kroków i po prostu z tego miejsca, w którym jestem dzisiaj, chcę Tobie powiedzieć, że się da. Chcę Tobie powiedzieć, że taka wdzięczność w relacjach naprawdę te relacje potrafi uzdrowić. No i co? I tyle. To, że dzisiaj mówię do wielu osób, które również to może odsłuchają po czasie, że tak, ty możesz przekuć trudną relację we wdzięczność wobec tej osoby, wdzięczność, która uzdrowi twoje serce, że przestaniesz już czuć się jak ofiara, jak poszkodowany, przestaniesz się obrażać, przestaniesz robić wyrzuty, przestaniesz żyć w nieprzebaczeniu. Ja to ogłaszam teraz w imię Jezusa Chrystusa, że po prostu to się dzieje, że właśnie przez tego live'a ten proces zaczyna się w twoim sercu, że przez tego live'a e, po prostu twoje myśli o tej osobie zaczynają się układać, zaczynają być pozytywne, zaczynają być pełne miłości, e, że tu w twoim sercu pojawia się coraz więcej wdzięczności, która uzdrawia waszą relację i twoja uwaga jest teraz skierowana mocą Ducha Świętego, mocą imienia Jezus na to, co dobrego otrzymałeś od tej osoby. I ty wzrastasz w tym poczuciu, że jesteś obdarowany w tej relacji. Ja to ogłaszam teraz w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Słuchajcie, zaglądam na, na czat. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, bo jestem na telefonie. Eee, widziałam, że Patrycja pisała a propos swojej babci. Patrycja, bądź radosna, bądź pełna pokoju w imię Jezusa Chrystusa po śmierci babci. Widziałam też, że ktoś pytał, kiedy Bóg mnie uzdrowi. Ja przepraszam was, ale ja po prostu nie mam dostępu teraz, nie widzę, gdzie w ten czat wejść. E, tak, nie widzę, więc e, Pan Bóg uzdrowi Ciebie w najlepszym momencie i to, czego możesz być dzisiaj pewny, choć nie wiesz, kiedy to będzie, że Ciebie uzdrowi. Amen. Słuchajcie, tak jak Wam obiecałam, na koniec pokażę Wam, co się tu dzieje.
Ciało twe słabe, niedoskonałe, lecz skrywa w sobie wielki dar. Wciąż nie domaga, cicho wygasa, lecz w jego wnętrzu płonie żar. Nie myśl, że niebo za daleko, że nadszedł życia kres. A jeśli przeżywasz zimę, uwierz, to wiosna zakończy twój ziemski bieg. Bliżej niż myślisz, niebo jest, woła cię, czeka na ciebie. Lepiej niż myślisz, lepiej jest tam. Niebo czeka, czeka cię niebo. Jeśli ktoś w koniec każe ci wierzyć, pytaj nadzieję, nie wierz w to. Całość życia sięga nieskończenie dalej niż jego ziemskie granice są. Jeżeli znasz odwieczną miłość, która stworzyła cię, to także wiesz, we wnętrzu twym nieśmiertelna dusza jest. Bliżej niż myślisz, niebo jest, woła cię, czeka na ciebie. Lepiej niż myślisz, lepiej jest tam.